Cześć, z tej strony Little Neighland. Witam Was w kolejnym unpackingu na moim kanale. E, Tym razem e, będziemy otwierać kantarki. Teraz będzie film po przerwie wakacyjnej. Usunę ten napis przerwa z mojej nazwy. Ja kupiłam je na ogłoszenie na Facebooku, które Wam e, zalinkuję w opisie. No i jeszcze widziałam ich zdjęcia, no i są bardzo ładne. No i teraz nie będę jeszcze dłużej gadać i otwierajmy. Spójrzcie, jak pięknie zapakowane. Pudełko też było piękne. No dobra, na razie sobie kantarki odłożę. Tutaj mamy takie coś. I tutaj dziękuję za zamówienie. I za zamówienia, za złożenie zamówienia, tak. Mega. Naprawdę. Widać, że zadbała o to, żeby było ładnie. A teraz przejdźmy do samych kantarków. To jest ten, który mi się najbardziej podoba. Czarny, z futerkiem i kryształkami. Yy, dobra, czyli teraz go spróbuję zdjąć. Nie mam doświadczenia z kantarami. Hmm. Ciekawe, żeby nie zepsuć tego oto konika tekturowego. O, może tak? Nie no, chyba jednak ucho mu będę musiała zdjąć. O. Na razie je, wygląda tak, piękny. Tutaj niebieski, też mega ładny. Dopiero teraz to zobaczyłam, jaki on jest ładny. O kurczę. Śliczny. Spójrzcie. I ostatni czerwony. Też. Z czarnymi podszyciami. Do, każdy ma podszycie, nawet tutaj niebieski. To chyba ma z pianki kreatywnej. Tutaj z filcu, a tutaj futerko. A te dwa mają kryształki. Do czerwonego akurat nie chciałam. A teraz przymierzymy go na razie na mojego jedynego trada. Na razie, bo zamierzam sobie kupić.
Jestem na dworze, zrobię kilka fotek y, konikom. Tutaj.
Mam moje ogiery Deluxe i Traditional. Założyłam już, kantary już mają założone, założyłam im i porobię im kilka zdjęć. Wiem, że nie jest zbyt jakoś mega fajny teren, ale mam to do dyspozycji, więc tam jeszcze, więc zrobię to, co się da. Ale jak na razie są bardzo ładne, profesjonalne na moje oko i fajnie się je zakłada. Więc scenki dzisiaj nie robiłam, bo mi się po prostu nie chciałam, nie miałam weny ani pomysłu, ale dobra, do następnego razu. Chociaż nie, bo jeszcze miałam nagrać update. Po pierwsze, dlaczego nie będzie serialu? I czy w ogóle będzie? No właśnie. Będzie serial, ale dopiero za jakiś czas. Na pewno nie na razie, może nawet w jakimś przeciągu tego roku nie będzie w ogóle serialu, bo po pierwsze nie mam za bardzo weny, ale to to już nieważne. Ale po drugie robię produkcję filmową z moją koleżanką, więc po prostu na razie skupię się bardziej na tej produkcji, będę robić bardziej ją, a będą się pojawiać tylko takie filmy, na przykład unpackingi i inne tego typu rzeczy niefabularne. Chociaż może jakiś mini-movie nagram, ale serialu po prostu też głównie nie mam weny na razie. Ale będzie. Będzie serial. Mam pomysły. Z tego update'u to na tyle i pozdrawiam.